Żyjemy w czasach, w których stres jest nieodłącznym elementem naszego życia. Pewien jego poziom jest nam niezbędny, by prawidłowo funkcjonować, jednak coraz częściej do mojego gabinetu trafiają osoby, które borykają się z problemami, u podłoża których leży właśnie przewlekły, długotrwały stres. Cała tajemnica nie polega na tym, by uciekać przed stresem, ale na tym, by potrafić prawidłowo nim zarządzać. Dlatego przygotowaliśmy warsztat profesjonalnej redukcji stresu, na którym poznasz narzędzia, które pozwolą Ci samodzielnie pracować nad zarządzaniem stresem.
Na warsztacie dowiesz się, jak skutecznie odprężać się i relaksować. Poznasz mechanizm działania tej emocjonalnej części naszego mózgu, która jest odpowiedzialna za reakcje stresowe i emocjonalne i dowiesz się, jak możesz tym zarządzać. W czasie warsztatu poznasz swoje zasoby oraz znajdziesz sposoby na to, żeby skutecznie radzić sobie ze stresem w różnych sytuacjach życiowych. Na koniec przejdziesz przez fajny, bardzo relaksujący proces połączenia mis tybetańskich z procesem hipnozy relaksacyjnej.
Warsztat profesjonalnej redukcji stresu to maksimum konkretów. Jeśli szukasz szkolenia, które da Ci narzędzia, które pozwolą Ci na samodzielną, prawdziwą pracę, to zapraszamy Cię dwudziestego ósmego maja do Katowic.